Proszę Państwa, Fortum walczy o swój biznes, natomiast my walczymy o przyszłość naszych dzieci, o zdrowe, czyste środowisko. I na tej walce nie poprzestaniemy. Chciałem Państwa zapewnić, że wykorzystamy każdą prawną możliwość, aby zablokować budowę tej instalacji, dlatego że spalarni w Polsce mamy zwyczajnie zbyt dużo. W chwili obecnej jest to już trzydzieści dziewięć spalarni, cementowni, w których spalane są też odpady i spalarni w budowie, z pozwoleniem na budowę i z środowiskowymi uwarunkowaniami. To jest stanowczo za dużo jak na krajowe potrzeby, mniej więcej o jedną czwartą. W związku z tym uważamy, że budowanie tej spalarni przez Fortum jest bezcelowe. Jest to obliczone na zaspokajanie interesów, no, raczej nie krajowych w perspektywie. Przed nami wybory samorządowe, zmieniły się władze, mamy nowy rząd, mamy nową ministrę środowiska. Jest dużo okoliczności, które nam sprzyjają. Głęboko wierzę w to, że doprowadzimy do zwycięstwa. Ono nie będzie łatwe, ponieważ walczymy z bardzo trudnym przeciwnikiem, bardzo bogatą korporacją, która wykorzystuje wszystkie możliwe kruczki prawne, aby doprowadzić do budowy tej instalacji. Stosuje greenwashing, przedstawia to jako elektrociepłownię. No my dobrze wiemy, że tak naprawdę głównym celem tej instalacji jest spalanie śmieci i o to tutaj chodzi. Będziemy to wykazywać na dalszych etapach postępowania. Działa tutaj wiele organizacji, ja reprezentuję grupę GminniAktywiści. Jest wśród nas też Ola Marciniak z Porozumienia dla Wiszni Małej, jest Marcin Gruszko z Stowarzyszenia Nasze Pawłowice i Ramiszów. Bardzo dużo organizacji, osób, które są skupione w Komitecie Społecznym Starosaskiej Spalarni. Działamy już na szczeblu i regionalnym, i nawet ogólnopolskim. Byliśmy w Sejmie z naszym przekazem, walczymy o to na każdym możliwym szczeblu, aby zablokować te chore pomysły, ponieważ to nam w kraju po prostu nie jest potrzebne. Powinniśmy zająć się likwidacją problemu źródła, czyli minimalizowaniem ilości odpadów i są do tego gotowe narzędzia, które przez poprzednie rządy nie były wdrażane. Mamy nadzieję, że teraz to nastąpi. Jest to tak zwana rozszerzona odpowiedzialność producenta, jest to system kaucyjny, jest to ogólnie zmuszanie producentów do tego, aby wpychali nam mniej odpadów w postaci produktów, które kupujemy w sklepach. Byliśmy już czterokrotnie w Sejmie, występowaliśmy podczas posiedzeń zespołów parlamentarnych, podczas których przedstawialiśmy nasze racje. Wykorzystujemy każdą możliwość, aby zablokować tą instalację. No, w samym toku postępowania tutaj nie było widać tego na materiale, ale stół sędziowski był zastawiony segregatorami z przedkładanymi dowodami.
Ekspertyzami prawnymi, ekspertyzami środowiskowymi, stanowiskami, które składaliśmy w toku postępowania. Podczas naszych działań dotarliśmy nawet na spotkanie z przedstawicielami Komisji Europejskiej, gdzie podnosiliśmy kwestię forsowania budowy spalarni w całym kraju, nie tylko we Wrocławiu, ale i w innych miejscach i jakby błędny, błędne rozumienie europejskich dyrektyw i rozporządzeń, które nas też obowiązują na wprost. Proszę Państwa, na koniec, przed nami wybory samorządowe. Apeluję do Państwa, aby wybierać mądrze, wybierać takie osoby, które zadbają o naszą wspólną przyszłość. Wszyscy mieszkamy w tych trzech gminach. Ja nie zamierzam się wyprowadzać i mam nadzieję, że Państwo również wiążecie przyszłość z, z tym regionem. Mamy naprawdę piękne okolice, dużo zieleni, mamy duże szczęście, że mieszkamy w tym miejscu. Nie zepsujmy tego, nie pozwólmy na wprowadzanie ciężkiego przemysłu, nie pozwólmy na wprowadzanie zalewu hal magazynowych czy dymiących kominów. To od nas zależy, jak będzie wyglądać nasza wspólna przyszłość. Także apeluję jeszcze raz do Państwa, weźcie udział w wyborach i zagłosujcie na osoby, które tą przyszłość Państwu zabezpieczą. Dziękuję.